Cóż mogę rzec? Klikania w majonez, odcinek trzeci. My Name is Mayo Remayo, czyli remake My Name is Mayo, odcinek trzeci na kanale trzy tysiące kliknięć za nami i lecimy dalej, ale na początek odpalimy sobie kolejnego questa. Ostatnio skończyliśmy całą linię y, melodyczną, chciałem powiedzieć, całą linię questów z byciem gwiazdą rocka, czy tam mimem, jak się okazało na sam koniec. Skończyliśmy w jeszcze poprzednim e, odcinku Bikini. Dostaliśmy randomowy fakt trzy tysiące. Słoń jest jedynym zwierzęciem z czterema kolanami. Jest to bardzo ciekawy fakt. Tego nie przeczytałem ostatnio. Dobrze. W takim razie to już mamy za sobą. To już mamy za sobą. No to teraz pora na coś ważnego o życiu. O! Co to jest? Dobra. <laughs> Gra się zmieniła. Nie wiem, o co chodzi. Aha, źle celowałem. Matko! To faktycznie jest jakieś urozmaicenie. Niesamowite. Życie nie jest jak pudełko czekoladek. To oczywiście do Forresta Gumpa nawiązanie. Okej. Zmieniła nam się trochę gra. Dobrze, jest urozmaicenie. Życie jest jak pudełko czekoladek. O! Zmieniła się jakby... Nie chcę powiedzieć plansza, ale tak jakby trochę się zmieniła. Dobrze, celujemy w... A tu? Jak wyceluję, to co się stanie? Aha, nic. Jeju. Oczywiście punkt to dodatkowe kliknięcie, więc nam się trochę naprawdę zmieniła mechanika. Tego się nie spodziewałem. Naprawdę się tego nie spodziewałem. Dobra, byleby dobić do tego dwustu. Dobrze. Cóż, kto wie. Pudełko miłości. Dobrze, idziemy dalej. Żartuję. Kto porównuje życie do pudełka czekoladek? Mama Forresta Gumpa. Teraz gdzie? Rzucam tak na chybił trafił ostro. Robię kółka. Jest chaos na ekranie i bardzo dobrze.
Trafiam tylko w jedynki i tak. O. Super. Następne. Okej. Życie to jest coś, co wprawia nas w ruch. Um, teraz weź, człowieku, wyceluj dobrze, nie? Bo to wcale nie jest takie proste. Boże, trafiłem dopiero dwa punkty? Trochę tu spędzimy czasu. Nie. O, trafiam piątki. Powiem wam, że średnio to działa dobrze. No nie trafiłem żadnej piątki. Masakra. O, tutaj padły. Już mnie boli palec, naprawdę. Macie potencjał PlayStation pięć w całej okazałości. Ile tu jest elementów na ekranie w ogóle. Dobra, udało się. Okej. E, idziemy dalej. E, wiesz, mamy muscles reflexes, czyli te odruchy mięśni, tak? I, i, i wszystko. Dlatego się poruszamy. Da. Nie, ju. To będzie naprawdę trudne teraz. To naprawdę jest trudne, to nie jest proste wcale. My tu spędzimy trochę czasu. Dobra. W różne strony trzeba celować. No dobra, ale już jest trzydzieści. To wcale nie zajmuje jakoś super dużo czasu. Celujemy w te pięć i jest dobrze. O matko, jaki, jaki straszny quest. Dobrze. Wiesz, co też jest częścią życia? Ból. Już mamy sześćdziesiąt cztery procent trofeum. Dobrze. Bądźmy poważni. Życie jest częścią naszych żyć. Mhm.
Po prostu brniemy dalej. Nieźle tutaj akurat idzie. To jest proste. Wystarczy cały czas strzelać do przodu. Bardzo satysfakcjonujące do oglądania to musi być. Super. Nie musisz nic. <laughs> Dobra, nowa nagroda, szybciutko. Co? Nie podoba ci się moja filozofia życia? No, podobała mi się bardzo. I teraz znowu nie będę trafiał. Chociaż czy ja wiem, no nie jest źle. Trzeba po prostu bardzo dużo wyrzucić tych kulek. Już tym sposobem wbiliśmy ponad tysiąc nowych klików. Dobra, jesteśmy w połowie. Szczerze powiedziawszy, to nie spodziewałem się żadnego urozmaicenia w tej grze, a tutaj proszę, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. To stworzenie tego wymagało jednak jakiejś pracy. Hej, to ja mówię o życiu, nie ty. Oj, nie w tę stronę. Próbuję trochę sprawić, że będą dalej latać te kulki, ale nie, niespecjalnie chcą. Dobra, po prostu niech sobie tutaj latają we wszystkie strony i w końcu jakoś wpadną. Tam, gdzie wpaść mają. Naj, najpewniej przypadkowo. Jeju, palec mnie boli. Masakra. No i ten odcinek na pewno jest dłuższy niż drugi odcinek. Dzięki temu, że quest jest trudniejszy. Trochę was dzisiaj przetrzymam.
O, już powoli, już, już prawie. Jeszcze tylko chwila. Dobrze. Nieważne kim jesteś. Lecimy dalej. O! Sądzisz, że potrafisz zdefiniować życie lepiej ode mnie? Ja jestem majonezem. To jest finał tego questa. Okej. Mamy trafiać w ten majonez po prostu. <laughs> I każde kliknięcie jest razy trzy. To nie jest takie głupie. Słuchajcie. Bo teraz już ogarnąłem, jak w to trafiać. Może się okazać, że w ten sposób byśmy przeszli grę szybciej. To kto wie. Może następnym razem. W sensie już pod koniec ostatniego questa, jak zrobimy ten quest i nie będziemy mieli jedenastu tysięcy kliknięć, a w to akurat wierzę, że nie będziemy mieli. pięć tysięcy wbite. Tak jest. Tak właśnie, właśnie na to liczyłem. Zostało nam chyba jeszcze tylko trofeum za osiem tysięcy. I to tyle. Dobrze, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Jeszcze mamy nową nagrodę. Aha, chyba ciekawostkę mamy. pięć tysięcy. Czyli Wenus to jedyna planeta, która obraca się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Cie- ciekawe. A, i teraz mam Wenus wylatującą stąd. Dobra, a randomowy fakt trzy tysiące to będą słonie? Tak. Wow, niesamowite. A randomowy fakt tysiąc pięćset? To plemnik, okej. No spoko. Li, te limonki, dobra. Tutaj powinny być... Aha, krzywe nosy, okej. Garbate nosy, tak. Deserki, okej. Dietetyczna kola. Aha. Atomy, no oczywiście. Król kier. Dobra. I mózgi. Aha, okej. No i fajnie. Dobrze. To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się i do zobaczenia w czwartym odcinku. Cześć.